Pierwsi zimowi turyści wybrali się na Biskupią Kopę z nadzieją, że w najwyższym punkcie województwa opolskiego spotkają już śnieg. Nie zawiedli się. Taka okrasa dodaje górom uroku i aż miło wspinać się w tak bajkowej scenerii.
Czuć już bliżej święta. E, I moim zdaniem nawet jest trochę tak człowiek optymistycznie bardziej e, nastawiony.
Tutaj jest wyżej na ten, na tej Biskupiej Kopie, także żeśmy liczyli, że może będzie trochę tego śniegu i no faj, fajna aura, jak jest śnieg, nie? Lepiej się oddycha.
Ze śniegu cieszą się też gospodarze schroniska pod Biskupią Kopą. Ich zdaniem zimowa aura w Góry Opawskie może zawitać w tym roku na dłużej.
Z tym śniegiem bywa różnie. Mamy nadzieję, że się utrzyma przynajmniej do weekendu. Zresztą pogody też są lekko mrozowe do tego czasu, także powinniśmy jeszcze na ten weekend mieć śnieg. Później znowu widziałam w prognozie pogody, że ma być śnieg, także możliwe, że nawet i do połowy grudnia, czy nawet może i do świąt ten śnieg nam się utrzyma.
Na śnieg liczą wszyscy, bo ostatnie sezony zimowe nie obfitowały w biały puch.
Różnie było. W zeszłym roku, jeżeli mogę powiedzieć, to śnieg się pojawił przed feriami w województwie opolskim. Także jak zaczęły się u nas ferie, no to niestety tego śniegu już nie było. Wszyscy liczymy i mamy nadzieję, że ten śnieg jednak zawita w Góry Opawskie, czy na święta, w Sylwestra, czy na ferie.
Gdyby śniegu po naszej stronie zabrakło, zimy można szukać też u czeskich sąsiadów.
Głuchołazy, Jarmułtówek, Pokrzywno to świetna baza do wypadu na e, narciarstwo zjazdowe, snowboard, e, są wyciągi, są ośrodki narciarskie, ale my w pobliżu Głuchołaz mamy Rejwis.
Lokalni przewodnicy już jednak zapraszają w Góry Opawskie nie tylko na piesze szlaki, ale też na narciarskie trasy biegowe. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.